Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś pogadamy sobie o zmianach w próbach Ozyrysa. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz o zostawieniu komentarza i lajka pod tym filmem. Oraz ważna informacja dla osób, które chciałyby poglądać moje streamy. Link na Twitch TV w opisie powinien być już naprawiony. Nie wiem, dlaczego trzeba było go po prostu przekopiować, ale zaczął mi działać po tym. Także wpadajcie i na Twitcha. Zaczynając od samego początku. Bungie chce zmienić próby, by były bardziej dostępne, bez względu na umiejętności czy rozmiar drużyny, bardziej opłacalne przez wygrywanie meczów i zdobywanie reputacji u świętego oraz bardziej atrakcyjne, dlatego pracują nad zmianami w eliminacji oraz ponownie wrzucają testy prób. Alan Blaine, który tutaj do nas mówi, opisuje ich najważniejsze cele, czyli sprawić, by więcej graczy grało, robiło coś poza grą bezbłędnie albo wcale i resetowaniem swojej karty w przypadku porażki. Miało poczucie, że mogą częściej wygrywać, miało poczucie, że nagrody w próbach dorównują tym z podobnych aktywności w grze oraz było w stanie zaakceptować dynamikę gry i pogodzić się z przegraną meczu. Pierwszymi bardzo dobrymi zmianami, które wchodzą od razu, to brak prób w pierwszym tygodniu sezonu oraz w trakcie wyścigów o World First oraz ich brak w trakcie żelaznej chorągwi. Próby w tym sezonie wrócą 10 września. Co do zmian w dostępności, zredukowano wymagania w zadaniu umożliwiającym dostęp do prób. Teraz pod uwagę brane są tylko ogólne rangi waleczności i zabójstwa. Wejście do kolejki będzie możliwe samemu lub z niepełną drużyną, gdyż będzie matchmaking. Do tego będzie też wersja prób wolny strzelec poprzez testy. I duża zmiana, dostęp do prób będzie wymagał posiadania aktualnego dodatku, czyli w sezonie 15 będzie to Beyond Light, natomiast w lutym już będzie to Królowa Wiedźma. Mamy i zmiany zasad. Czas rundy został zmniejszony do 90 sekund, emotki pozostaną w trybie pierwszoosobowym, a żeby wybrać miecz, trzeba posiadać amunicję i ta zmiana tyczy się także eliminacji i przetrwania. Amunicja specjalna i ciężka nie będzie się przenosić między rundami. Co do nagród i reputacji. U świętego pojawią się nowe rangi prób, reputacja i ścieżka nagród, a żetony prób zostaną wycofane. Reputacja będzie przyznawana po zakończeniu meczu na podstawie liczb wygranych rund na bilecie. Same bilety będą podliczać do 20 zwycięskich rund. Zwiększanie rang będzie zapewniać engramy prób. Potężne engramy prób będą dostępne co 3 rangi przed pierwszym resetem sezonu. Przechodzimy do przepustek. Nie będą już one zliczać porażek, natomiast będą zliczać, czy są bezbłędne, czy nie. Ich ceny zostały obniżone, a kolejność uległa zmianie. Do tego przepustki są teraz ważne na całym koncie. Co tydzień w próbach będą szczytowe wyzwania na wygranie 7 meczów w jeden weekend oraz na wygranie 50 rund.
Usunięto wyzwania wymagające 3, 5 i 7 zwycięstw. Po osiągnięciu maksymalnej reputacji będziemy mogli ją zresetować, tak jak w każdej innej reputacji, i dostać odłamek wstąpienia lub egzotyczny engram. Wygrywanie dalszych meczów na kartach z 7 zwycięstwami da szansę na zdobycie dodatkowych engramów prób, mistrzowskich materiałów i pancerza prób z wysokimi statystykami. A latarnia nie ulegnie zmianie. Za każdą wizytę będzie unikatowa szczytowa broń typu Adept, a wszystkie modyfikacje i przedmioty kosmetyczne są dostępne w skrzyniach, by wynagradzać powracających graczy. Co do engramów prób, będą one zapewniać losową nagrodę spośród dostępnych pancerzy i broni innej niż Adept, a u świętego będzie można skupiać engramy, aby uzyskać z nich konkretne przedmioty, które już zdobyliśmy. Jeśli w tym samym tygodniu udało się nam dokonać bezbłędnego przejścia, wówczas będziemy mieli możliwość skupienia dodatkowych łupów w postaci broni typu Adept. Jak możecie się domyślić, będzie to jednak dość drogie. Jak samo Bungie tutaj zaznacza. Dobieranie graczy będzie oparte na ilości zwycięstw na karcie i tego, co osiągnęliśmy w danym tygodniu w próbach. A jeśli dobieranie będzie trwało zbyt długo, to będzie powoli dobierać graczy z mniejszym podobieństwem. Co do aktualizacji zabezpieczeń mamy kolejny artykuł, który opisuje system BattlEye, działania poza światem cyfrowym, wymienianie się zwycięstwami oraz przekazywanie kont. Żeby to trochę skrócić, BattlEye według Bungie nie jest cudownym lekiem. Natomiast pomoże walczyć z oszustami. Automatyczne banowanie będzie wyłączone na początku, żeby sprawdzić ten system, a zostanie włączone prawdopodobnie przed próbami Ozyrysa 10 września. Bungie ma też świadomość, że BattlEye może spowodować spadek klatek wyświetlanych w grze. Sam system działa tylko podczas działania Destiny, a dodatkowe programy, które mogą nie być kompatybilne z BattlEye, nie będą powodować nakładania banów. Mogą być blokowane lub system może uniemożliwiać włączenie Destiny lub wyrzucać graczy z gry. W działaniach poza cyfrowym światem chodzi o to, że Bungie pozywa producentów oprogramowania służącego do oszustw. Co do wymieniania się zwycięstwami, banowanie czegoś takiego już się zaczęło. Co do przekazywania kont, Bungie tego nie zaleca, ale bany będą w poszczególnych przypadkach. Na przykład przejmowanie kont przekazanych przez innych graczy za opłatą w celu dokonywania postępów, zdobywania przedmiotów, przechodzenia fabuły itd. Przekazywanie kont w zamian za dowolne korzyści, patroni, subskrybenci, obserwujący karty podarunkowe itd. Płacenie innym osobom za przejęcie konta w celu dokonywania postępów, zdobywania przedmiotów itd. Również przekazywanie kont za darmo w celu dokonywania postępów może skutkować banami i ograniczeniami.
I na koniec mamy testy prób. Wrócą one w wybranych weekendach w sezonie 15. I dla tych, co nie wiedzą, będą one służyć do tego, by sprawdzać różne zmiany, zbierać dane oraz opinie graczy. W tym sezonie będą 3 testy prób. Połączenie przejęć i eliminacji, gdzie po rozpoczęciu każdej z rund co 30 sekund będzie pojawiał się nowy punkt przejęcia z wydłużonym czasem. Miejsce przechwycenia będzie się zmieniać co rundę, tak samo jak miejsce spawnu. Przechwycenie zapewnia wygraną w rundzie, ale to samo zapewnia eliminacja przeciwnej drużyny. Wolny strzelec będzie to oddzielny węzeł w próbach przeznaczonych dla pojedynczych graczy, którzy będą zbierani w trzyosobowe drużyny. Oraz brak zadania wprowadzającego, czyli przez jeden weekend w próbach będą mogli zagrać gracze, którzy nigdy nie grali w tyglu. Nie jest jeszcze wiadome, kiedy będą zaplanowane te testy, natomiast tryb Wolny Strzelec prawdopodobnie według tej końcówki będzie w październiku. Ja sam za bardzo nie gram prób Ozyrysa, ani też nie zajmuję się PvP, natomiast wiem, ile tam było cheaterów i jakie to było ciężkie. Myślę, że te zmiany wyjdą grze tylko i wyłącznie na dobre. Dajcie znać w komentarzach, co wy o nich sądzicie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.